15 września bieżącego roku odbyły się dożynki gminne na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Nowym Stawie. Uroczystości rozpoczęto mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Mateusza Apostoła. Jak co roku nie zabrakło darów wręczanych parafii przez uczestników dożynek. Chleb przez wieki stał się nie tylko symbolem pożywienia, ale i symbolem życia. Jego brak oznacza głód i śmierć. W dawnej tradycji przyjęło się, że pierwszego bochenka chleba wyjętego z pieca nie wolno kroić nożem, należało go łamać, gdyż w przeciwnym razie chleb mógł się nie udać przez kolejne 7 razy. Dlatego burmistrz Nowego Stawu Jerzy Szałach podtrzymał tradycję, dzieląc się nim wraz z mieszkańcami. Po ceremonii i z błogosławieństwem wszyscy udali się na plac przy Ośrodku Sportu i Rekreacji, by tam świętować sukces tegorocznych plonów.
Dożynki jak co roku jest to święto dziękczynne za udane zbiory plonów. Rolnicy jak co roku dopisali, zrobili wieńce na swoje święto. Byliśmy na mszy w kościele. Jesteśmy teraz tu na placu, gdzie wszyscy myślę, że będą świętować i się cieszyć z plonów, jakie uzyskali w tegorocznych żniwach.
Co do plag nie było żadnych, chociaż największą plagą dla rolników jest niestabilność cen. W tym roku są ceny dość niskie, porównalne do lat ubiegłych.
Znajdujemy się na stoisku promującym projekty unijne w Nowym Stawie. W ramach wojewódzkiej akcji Dni Otwarte Projektów Unijnych organizowanej przez Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego. W całym województwie przez około tygodnia promowane było prawie 97 projektów, zrealizowanych oczywiście przy współudziale środków unijnych. Wiele gmin, wiele powiatów przyłączyło się do akcji, m.in. Nowy Staw. No i dzisiaj, towarzysząc dożynkom w Nowym Stawie, promujemy dwa największe zrealizowane przy udziale środków unijnych projekty, czyli powstanie Galerii Żuławskiej w dawnym kościele ewangelickim i przystań kajakową z całym zapleczem sportowym, na którym się właśnie znajdujemy.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TVSZTUM, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.